Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
3, 2, 1, start! Świętowania nadszedł czas. Minęło już 7 lat, od kiedy market budowlany PSB Mrówka Myślenice po raz pierwszy otworzył drzwi dla swoich klientów. I choć wydawać by się mogło, że te 7 lat minęło jak jeden dzień, to w tym czasie w Mrówce wiele się zadziało.
To czas takiej bardzo intensywnej, mrówczej pracy. Te 7 lat i oczekiwania naszych klientów pozwoliły nam na to, żeby dokonać dwukrotnie rozbudowy sklepu, przeprowadzić remodeling wnętrza, a także strefy kasowej, dzięki czemu ta oferta handlowa jest dużo bardziej atrakcyjna niż te 7 lat temu.
Dzisiaj myślenicka Mrówka to bogata oferta różnorodnego asortymentu do domu i ogrodu, ale to także rozpoznawalna marka, która przyzwyczaiła już swoich klientów do wysokiego standardu usług i produktów.
Tylko do Mrówki na zakupy, produkty jak najlepszej jakości. Można tutaj wszystko kupić. Jestem tutaj stałym bywalcem, jest bardzo miła obsługa, fachowa, świetne produkty, przede wszystkim polskie i to najważniejsze. Promujmy Mrówkę, promujmy polskie produkty.
Też często bywamy. Duży asortyment mają do wyboru. Też nie mają drogo.
Często zmienia się tutaj wystawa właśnie związana z porą roku czy ze świętami.
Takich, powiem szczerze, gospodarczych spraw albo takich narzędziowych, no to w zasadzie korzystamy w Myślenicach tylko z Mrówki.
W ogóle jestem zadowolony z samego sklepu Mrówki, bo większość swoich zakupów robię w tym sklepie.
Ja jestem bardzo zadowolony, więc każdemu polecam.
Mrówka przyzwyczaiła swoich klientów również do wspólnego jubileuszowego świętowania.
Przyjechaliśmy po drodze z wnukiem się pobawić. No i miło jest spędzić czas.
No tu mają atrakcje fajne dla dzieci tak samo, mają animacji dużo. My to co roku jesteśmy.
A dlaczego co roku jesteście?
A dzieci mi tak nudzą, bo się im strasznie podoba tutaj.
Nie mogło być zatem inaczej. Sobota 23 kwietnia upłynęła w Mrówce pod znakiem różnorodnych atrakcji. Trzeba przyznać, że zadbano w tym temacie o najmniejsze detale. Konkursy, promocje, poczęstunki na słono i na słodko.
Również w Mrówce bardzo gorąco.
Jednym słowem, zakupy ze smakiem, że aż palce lizać. Stoiska branżowe dla dorosłych, no i oczywiście darmowa strefa animacji i zabawy dla tych najbardziej wymagających, ale i najbardziej rozkosznych klientów, których zadowolenie to najcenniejszy wyznacznik dobrej zabawy.
Jak na tej mrówce jest?
Fajne.
I jak jeszcze?
I co robiłaś?
Dobrze.
Co robiłaś? Co tam robiłaś?
Katałam.
Jeżdżałaś? I co jeszcze masz na ręce? Powiedz tu.
Patrzyłam.
Wiele się zatem działo, ale to potwierdza jedno, że myślenickiej mrówce nadal przyświeca idea, która pojawiła się 7 lat temu.
Przede wszystkim zadowolenie naszych klientów i te wszystkie działania, które realizujemy, mamy nadzieję właśnie, że spełniają te oczekiwania. No i widząc po klientach, po ich ilości, po tym zadowoleniu, mamy nadzieję, że w te oczekiwania się wpisujemy.
Być może właśnie dlatego klienci wybierają to miejsce i życzą jubilatce wszystkiego co najlepsze.
Żeby była jak najdłużej, żeby się rozwijała, no i żeby promowała nasze polskie produkty na całą Polskę, na cały świat.
Następnych 7 razy kilka razy.
<laughs> I niech się rozwija dalej.
Przede wszystkim chcielibyśmy bardzo podziękować za te 7 lat, że klienci są z nami, że nam towarzyszą i mamy nadzieję, że tak też będzie przez kolejne lata.
Mrówka Myślenice pozdrawiamy!
Zwolnią nas jak nic.
Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.